Kiedy tempo zmian przekracza ludzkie przyzwyczajenia, rozwój przestaje być dodatkiem, staje się warunkiem niezbędnym. Kongres Edukacji Pozaformalnej dwa tysiące dwudziesty piąty to miejsce, w którym sektor usług rozwojowych spotyka się, by definiować przyszłość uczenia się dorosłych.
Musimy wrócić do korzeni i zadać sobie pytanie, co to znaczy człowiek uczący się i co to znaczy wspieranie uczenia się, a nie nauczanie. Dlatego, że coraz częściej ludzie oczekują takiego organizowania pracy rozwojowej, w której to oni uczą się, oni praktykują, oni się sprawdzają sami. Natomiast osoba, która to umie zrealizować, niekoniecznie podaje tym osobom konkretną wiedzę.
Edukacja dorosłych przesuwa akcent z nauczania na uczenie się. W centrum nie system, lecz człowiek, który bierze odpowiedzialność za swój rozwój.
Myślę, że ludzie chcą się uczyć przede wszystkim wtedy, kiedy widzą wysoką jakość usług rozwojowych, czyli wiedzę na jak najwyższym merytorycznie poziomie, przekazywaną też za pomocą dopracowanych narzędzi, czyli zaangażowanie po stronie trenera, po stronie dostawcy usługi rozwojowej równa się zaangażowanie po stronie uczestników i uczestniczek. Wtedy chcą oni korzystać z tych zasobów, które są im oferowane.
Zaangażowanie rodzi się z profesjonalizmu. To jakość staje się dziś najtrwalszą walutą w świecie rozwoju.
Jakość w edukacji dorosłych dzisiaj ma bardzo duże znaczenie ze względu na to, co się dzieje na rynku, ze względu na zmiany technologii, nowe technologie wchodzą na rynek, na przykład sztuczna inteligencja. Dzieją się duże przemiany gospodarcze i ta edukacja zapewnia, że, że ludzie mogą zdobywać nową wiedzę, nową technologię, stają się, że tak powiem, kompetentni do wykonania działań, a z drugiej strony mogą optymalizować swoje procesy i prowadzić e, dzięki nim do wzrostu e, wartości swoich organizacji.
Świat technologii zmienia reguły gry. Edukacja pozwala człowiekowi pozostać w centrum, zrozumieć, dostosować się i nadać sens zmianie.
Równowaga między automatyzacją a człowiekiem jest bardzo istotna i z perspektywy edukatora wydaje mi się, że najważniejsze jest włączanie automatyzacji technologii tam, gdzie ona ma nam pomóc, czyli na przykład w standaryzacji usług rozwojowych, a zachować człowieka tam, gdzie mówimy bardziej o kwestiach związanych z indywidualnymi programami nauczania, czy takim bardziej ludzkim podejściem do tej materii.
Technologia upraszcza procesy, ale to człowiek nadaje im sens.
Alvin Toffler w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku Sformułował takie znane twierdzenie, że analfabetami dwudziestego pierwszego wieku nie będą ci, którzy nie umieją pisać, ale ci, którzy nie potrafią się uczyć, oduczać i uczyć na nowo. To znaczy, że w świecie bardzo szybkich zmian technologicznych my potrzebujemy nowych kompetencji. Wielokrotnie musimy zapomnieć o sposobach, w jakich uczyliśmy się i pracowaliśmy dotychczas, żeby przyswoić sobie nowe technologie, nowe rozwiązania.
W świecie nieustannej zmiany najważniejszą kompetencją staje się elastyczność. Zdolność uczenia się i oduczania.
Myślę, żeby tworzyć dobrą kulturę i organizację uczącą się, fajnie ją oprzeć na takich trzech filarach. To pierwsze, żeby dopasowywać ten popyt, apetyt z, z potrzebami, to znaczy dopasować rozwój do potrzeb ludzi, do tego, jak chcą się uczyć, w jakiej formie i pokazywać im sens, po co to robią. Drugi taki obszar, myślę, niezmiernie ważny, o którym czasami w organizacjach się zapomina, no to tworzyć taką atmosferę czy kulturę bezpieczeństwa psychologicznego. To znaczy, że mogę powiedzieć, że czegoś nie umiem i jest na to zgoda i jest taka przestrzeń do tego, żeby się tego nauczyć. No i trzecia rzecz, trochę odmiejscowić ten rozwój od sali szkoleniowej, komputera, biurka, a zaprząć, zaprosić do tego ludzi i tworzyć takie społeczności uczące się, społeczności wymiany wiedzy.
Kultura uczenia się to nie hasło. To sposób zarządzania, który opiera się na zaufaniu.
Jestem przekonana, że każdy przedsiębiorca, który doświadczył szkoleń w, swojej, w, w swoich firmach, inwestuje w rozwój, inwestuje w, w innowacje, wie, że dzisiaj jest to nieodłączny element i bez rozwoju, ustawicznego rozwoju pracowników firma po prostu nie będzie się rozwijać.
Na przestrzeni prawie dziesięciu lat działania Bazy Usług Rozwojowych widzimy dużą zmianę, jeżeli chodzi o popyt na usługi. Jeszcze dziesięć lat temu usługi szkoleniowe były inspiracją. Rozgrywały się głównie wokół tematu rozwoju osobistego, psychologii, komunikacji. Teraz mamy bardzo duże przesunięcie w kierunku szkoleń praktycznych, narzędziowych, takich, które dają konkretne kompetencje, konkretne umiejętności i konkretne kwalifikacje. I to jest najważniejsze i dla pracodawców, i dla pracowników, żeby mogli od razu nabyte umiejętności móc zastosować w pracy, po prostu je zmonetyzować, zmienić firmę albo przyczynić się do jej rozwoju.
Współczesny rynek potrzebuje ludzi, którzy potrafią się uczyć szybciej, niż zmienia się otoczenie.
Jednym najlepszym słowem, jakim można określić to wydarzenie, to różnorodność, możliwość wybrania spośród różnych ścieżek edukacyjnych proponowanych dla przedstawicieli branży szkoleniowej.
Tak, jak najbardziej warto tutaj było przyjechać. My akurat jesteśmy firmą, która rozpoczyna swoją przygodę w tej branży, więc jak najbardziej tutaj usystematyzowaliśmy swoją wiedzę dotyczącą szkoleń, organizacji. Dużo właśnie takiej cennej tematyki na temat wykorzystania nowoczesnych narzędzi, technologii przy projektowaniu, przy planowaniu, przy wyko- no, wykorzystywaniu tego w codziennej pracy.
W różnorodności doświadczeń rodzi się wspólnota, środowisko profesjonalistów, którzy uczą się od siebie.
Kluczowe dla osób dorosłych uczących jest to, żebyśmy poczuli, że edukacja jest dla nas ważna, że ma znaczenie w naszym dorosłym życiu, bo to nasza motywacja i poczucie, że jest to ważne, sprawia, że znajdziemy na to czas. Z badań wynika, że największą przeszkodą jest brak czasu, ale tak naprawdę edukacja przegrywa z naszą rodziną, z czasem na Netflixa, film, więc to jest kluczowe. Jeżeli coś jest dla nas ważne, to sprawiamy, że robimy to i wykonujemy i uczymy się, więc zachęcam do uczenia się przez całe życie.
Edukacja dorosłych to nie trend, to wybór, każdego dnia, w każdej decyzji.
Dziękuję bardzo wszystkim za udział w konferencji.